Cześć, z tej strony zivah i witam Was w kolejnym odcinku z gry Gone Home. Um, witam Was w kolejnym odcinku maratonu. Boję się, gdy ciemno jest. Dobra, boję się, ale luz. Mamy jakiś medal. Znaczy odznakę, niekoniecznie medal. Mamy segregatory, które są puste. Jeju, jedno z moich starych zadań jest wychowanie seksualnego. System rozrodczy. A, czyli to jest to samo, co... Um, to jest chyba to samo, co robiła ta siostra. Weź płytkę. No i takie samo ma Caitlin. Jak siostrzyczka. Czyli wyrzucili po prostu moje rzeczy do piwnicy. Dzięki mamo, dzięki tato. Nie ma to jak wyrzucić córkę, ale mają kartonów. O, plus jest taki, że jest ogrzewanie włączone. Nie, gdzie tu światło? Mam piecor. Nie wiem, czy wy dobrze widzicie, czy nie macie za ciemno. A jak macie za ciemno, to, to nawet lepiej. O Jezus, lampa. Znaczy plus, że, ma, że tyle lamp sobie tu tak leży. Miło z ich strony. Co to jest? Richard. Ktoś mu wyrwał głowę. Jedna z książek dziadka. Joyce. Okej. Tu są kartony, no to nic. To bierzemy ten list, co tu jest. Szanowna Pani Samanto, chcielibyśmy pogratulować przyjęcia na kurs kreatywnego pisania, który jest częścią... O, dostała się! Opierając się na Pani osiągnięciach i wynikach w nauce, miło nam zaoferować pomoc finansową, która pokryje siedemdziesiąt pięć procent czesnego. To jest bardzo ładna pomoc. I kosztów programu. Dołączona dokumentacja zawiera szczegóły dotyczące programu. Cieszymy się na Pani udział w letnim programie. Raz jeszcze gratuluję.
I'm so stupid sometimes.
Okej.
I was telling Lonnie that I got into my college summer program thing, and I was all making plans like, you should come visit me, stay in my dorm room. But she said, Sam, I ship out on June sixth. I was like, ship out? To where?
She said, to basic training. What did you think I was doing all that R O T C stuff for?
Mm.
I guess she's been planning to join the army right after high school since she was like twelve. And I guess she's really going to do it. So I was like, after graduation, I'm just never going to see you again?
Dobra, nie panikuj, zobaczycie się jeszcze.
She said, let's just have fun while we can.
Normalne, no każdy ma swoje plany, więc jakby troszeczkę przesadna reakcja. A czy one też się dopiero poznały, więc to jakby też nie ma co, to nie jest aż tak um, aż tak mocna relacja, ale jak tak sobie myślę, to um, w tym wieku w sumie to może być jakiś taki kryzys. Jedna z książek taty, coś się do niej przykleiło. Z biurka doktora Richarda. Drogi Terensie, dziękuję ci za przesłanie kopii nowej książki. Niecodziennie zdarza się mieć w, w rękach pierwszy opublikowany manuskrypt autora. Przeczytałam go dziś po południu bez problemu, rozpoznałam w nim mojego syna. Praca autora to ek- eksternalizacja tego, co mu bliskie oraz tego, czego się lęka i wierzę, że pod tym względem odniosłeś sukces. Szkoda tylko perspektywy, przez którą osobisty blask musiał zostać przyćmiony wymogami gatunku oraz nieeleganckim nacechowaniem straganowa, straganowego motywu Deus ex machina. Gratuluję Ci przetrwania ciężkiej próby, jaką była publikacja książki. Zapewniam, że czytelnicy lub lubujący się w gatunku przyjmą ją z, z otwartymi ramionami i przestań się wykręcać, stać się na więcej. Okej, czyli tatuś może nie schlebiał go za mocno, ale yy, no powiedział mu, co myśli. Tu mamy jakąś teczkę. Jezus, jakie to jest duże. Stop. I tam jest coś. Tej lampy nie jestem w stanie otworzyć. Jak duża jest to piwnica? Na górę. Stąd jeszcze się idzie tutaj. Okej, i tutaj. Strasznie duże to jest kwatera służby. I potem się jeszcze gdzieś tam idzie. Dobra, czyli tu wrócimy. Ja sobie tak chcę pooświetlać, co tu jest. Pokój z gratami. No dobra. Czyli tu pewnie będę pierwsze. Najgorzej, że tu się światło świeciło. O Jezu, jeszcze tam coś jest. Nie lubię takich korytarzy.
Cykam się ogólnie takie korytarze. Wkurza mnie to. Że za duże jest to pomieszczenie. Patrzę, czy czegoś na górze nie mam. Ale dobra, weźmy to. Stany Zjednoczone Ameryki, certyfikat nadania obywatelstwa. Po rozpoznaniu sprawy Janice, uprzednio zamieszkałej tam w stanie, wnioskującej o stałe zamieszkanie w Stanach, która zobowiązała się przestrzegać zapisów prawnych zobowiązanych z nadaniem obywatelstwa, ogłasza, że zostaje pełnoprawną obywatelką. No to ładnie. Czyli e, spoko. Zastanawiam się, gdzie się bardziej cykam iść. Chyba w ten pokój z kratami, bo jest taki bardzo wąski ten korytarz. Chociaż z drugiej strony tu nie jest lepiej. Kolejna kaseta, ale nie będę tego puszczać. Wiem, że specjalnie zostawiacie mi to. X-Ray Spex. Podusia. Nie będę pociągała, bo będzie ciemno. Jolanda na adres. Pani Samantha. U S A R R. Co? Okej. Droga Sam, bardzo się cieszę, że spodobał Ci się rysunek. Myślałam o nas, kiedy go rysowałam. Wiedziałam, że, ci, że się domyślisz. Spodobało, spodobałby Ci się Meksyk, tak sądzę. Przyroda tutaj zupełnie inna niż w rodzinnych stronach. Myślę wciąż o Allegrze i pierwszym majtku, zagubionych na tajemniczej wyspie, gdzie nawet rośliny chcą ich dopaść, a potem myślę o tym, że są w tej dziczy i znów zaczynam myśleć o tobie. Wkurzają mnie te dźwięki, bo słyszeliście, był taki pisk. Dobra. <sighs> Leżę w łóżku i prawie mogę cię poczuć. Próbowałam zachować to uczucie do naszego spotkania. Nie udało mi się, okej, ale próbowałam. Dobra, dość o tym. Twój ostatni list dotarł do mnie dzień przed naszym wyjazdem, więc będziemy ścigać się z listem ode mnie. Jeśli dotrę do domu pierwsza, to przeczytamy go razem. I tak, przywiozę ze sobą mnóstwo zdjęć, spędzimy mnóstwo czasu razem w ciemni. Tu amor, Leonie. Weźcie się, chrzancie. Po to jest może ta muzyka, żeby tak głośno ją słuchać, żeby nic nie było słychać innego. Mamy jakiś skrawek, skautki. Lista piosenek. O.
Todd's band lost their singer. Todd said he sucked. Lonnie said he got sick of Todd's shit, and he was complaining about needing a new singer. So Lonnie was like, I can sing. And they were all kind of like, you can? And she was like, probably. But she's been rehearsing with them for like a week now. And I finally got to see them play in Todd's basement today. And she's actually really amazing.
Mówisz to, bo się zakochałaś.
I feel so proud when she's on stage. It's incredible being in awe of someone you love. So everybody knows it's like a temporary situation till she ships out in June. But till then, I'm gonna be at every single show.
No milutko. Tak cieplutko się robi na serduszku. Są jakieś dzwonki. Aha, dobra. To jest logiczne, bo tu był pokój kwatery służby. Więc e, jak zadzwonił ktoś z pokoju, to, to się działo. W bibliotece tego nie ma. Hm. Jest jakiś szyfr, ale nie otworzymy sejfu. I mamy floor plan. Hm. O, tu jest ta druga część. Boże, tam jest jeszcze w cholerę. Jakieś jadalnie, greenhouse, pralnia, kuchnia. Masakra. Się dobrze bawią. Terry w wieku dwunastu lat. Mhm. Wychowywał się tu. Jezus, jak tu ciemno. Nie, to pierdzielę, ja nie wchodzę po ciemku. W dupie mam to. Co tam jest? Aha, to się łączy z tym pomieszczeniem. No to w dupie mam to. Nie będę tam szła. To jest jakiś skrót. To na szczęście, bo przynajmniej mogę się czegoś spodziewać. Mm. Tu już byłam. Ja mam książkę, apteka jakaś. Ale to nieważne. Hmm, hmm, hmm. Tam coś jest? Nie. O, wkurza mnie, bo tu jest tyle rzeczy. Jest taka graciarnia, że ciężko mi cokolwiek tu znaleźć. Hej Sam. Piszę do ciebie z... Czekajcie, bo nie widzę tylko ładnie. Hej Sam, piszę do ciebie skądś tam. Jestem na jakiejś głupiej wycieczce klasowej, a głupio jest dlatego, że mamy marzec. Nie wiem, czy ktoś z dyrekcji był w marcu w Oregonie, ale w tym miesiącu jest tu cholernie zimno i cały czas leje. Chciałabym, żebyś tu była. Zaraz, przecież ty tu jesteś, a ja piszę do ciebie w sklepie z pamiątkami. Kurde, właśnie wchodzisz. Co?
Okej.
They tell you to stick with the group on field trips, Katie. There's a reason for that. Lonnie and I snuck off on the side paths at Multnomah Falls and got a little lost. Okay, a lot lost. Like, for hours. Right before the bus left, we found a trail and came running down the path, soaked and covered in mud, shouting for the bus not to leave. The school called home. Mom and Dad said, "You didn't get into trouble like this before you met that Lonnie girl." But I don't think they know, know about us.
Oj, to może być problem.
The kids at school, though, I'm really afraid that's a whole other story.
Może się pojawić problem, tak mi się coś zdaje.
Stick with the group, Katie. Stick with the group.
Trzymaj się. Dobrze, ale to może być problem, wydaje mi się. Tam nie gaszę, tu nic nie ma. Um, tu jest jakaś szuflada, gdzie jest jakiś wycinek z gazety. Apteka zmienia właściciela. Według pogłosek sprzedaż apteki została zawarta za piosenkę. Um, szczegóły zostaną między mną a panem Masonem. Pan Mason zachorował i nie, nie udzielił komentarza. Czyli to jest ten mój wujek. Dobra, i tu jest tylko wycinek z gazety. Więc prawdopodobnie nie mam po co już tu gdzieś iść. Wszystko jest. E, tylko tak teraz się zastanawiam, bo nie zdobyłam nic. Więc co ja tak naprawdę teraz będę robić? Wydaje mi się, że jeszcze czegoś powinnam tu poszukać. Kurde, źle to pomyślałam. Teraz tak patrzę na mapę i tu jest ciemno. I do tych drzwi mogę wejść tutaj. I ja stamtąd uciekłam, bo jest ciemno. A pokój z gratami ma osobne przejście. Hmm. Więc przydałoby się tutaj iść do tego pokoju z gratami. Niestety. No nic, to lecimy. Powiem wam, że gdybym była sama w domu, w pustym domu, to nikt by mnie nie zagonił, żebym szła do tego. Ej, tam jest jakieś przejście. Uhuhu, gdzieś wyjdziemy. No dobra, lecimy. Jezu, co tu jest? Cykam się, nie patrzę, cykam się, nie patrzę, cykam się, nie patrzę. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, gdzie jestem. Okej, tam nic nie było. Gdzie jestem? Pff, tutaj? What the fuck, gdzie jestem?
Halo. Obejrzyj skrawek. Kostiumy, szkielety i diabły, czy liderki, jedna z dziewczyn przebrana. Tu jakieś chyba ich pomysły. Dziewczyna z domu psychola, najfajniejsze rzeczy w byciu dziewczyną z domu psychola. Wszyscy na korytarzu myślą, że nie wiesz, jak na ciebie patrzą i szepczą, kiedy przechodzisz obok, chyba nie widzą nic o polu widzenia. Co? To sytuacja, gdy należało kłamać mamie i tata, ale naprawdę było warto. Dziewczyny na scenie były takie głośne, prawdziwe i świetne, a wszyscy ruszali się w rytm muzyki, jak jedna, wiel- jak jedna wielka fala dźwiękowa. Jesus. Radmobil. Pudełko na pizzę. Zaświećmy światła. Tam gdzieś jest przejście. Chodzimy po jakichś skrawkach. Dość, że ten dom jest ogromny, to jeszcze do jasnej cholery ma e, ukryte przejścia. Sprawiedliwość górą. Czytaj list do Samantha od dyrektor. Sam doceniam czas i wysiłek, jaki włożyłaś w pisanie tego listu. Wykazałeś inicjatywę, a sam list był dobrze skonstruowany, ale nie zmieniam swojego zdania w wiadomej kwestii. Rozumiem, że Lonnie jest twoją przyjaciółką, pozostaje jednak faktem, że oszpeciła szkolną własność wulgaryzmami. To, że rzekomo zniszczyła swoją własną szafkę w odpowiedzi na podobny akt wandalizmu innego ucznia na szafce należącej do ciebie, jest bez znaczenia. Broniła mnie. Co do zażalenia, iż żaden inny uczeń nie został ukarany za udział w tym incydencie, to należy zauważyć, że winowajca nie przyznał się do zniszczenia twojej szafki, a też nie mam dowodów, by wysunąć przeciw komuś oskarżenie. Innymi słowy, nie ma kogo ukarać. Sugerowałbym, żebyś odpuściła, jako że może skupić się na tobie jeszcze większe, więcej niechcianej uwagi, a niechciana uwaga, jak sama stwierdziłaś, była przyczyną tego całego incydentu. Okej.
I don't get Lonnie sometimes.
Co się stało?
Like, her band and our zine and her hair and everything are all anti-authority. But I watch her in J R O T C and she's doing drills in perfect formation, following orders, no question.
No, kiedy chce, to robi.
Then there's all this stuff in the news about don't ask, don't tell. Like, she's going to join the army and then have to lie about who she is? She said they don't need to know what they don't need to know. Like it was no big deal. This from the girl who trashed her locker to, like, defend my honor. I've learned when to stop arguing, though. I don't think Lonnie even gets Lonnie sometimes.
Znam to. Ja też czasem y, siebie zaskakuję.
Weźmy tą poduszkę. Tu mamy kasetę kolejną. Tu mamy skarpetę. Nie ma to jak wszędzie rozkładać skarpety. Coś tu się wrąbało, ale mamy kobietę poza prawem. Teraz zapamiętasz, kto tu rządzi. Jest dzika niczym Mustang. Żadna baba nie będzie mi mówić. A, no dobra, są komiksy. Zastanawiam się, w którą stronę tu iść. Rozumiem, że tu gdzieś można iść do salonu, a w tę drugą stronę, gdzie pójdziemy? Gdzie my jesteśmy? Uhuhu, jesteśmy w drugiej części domu, tej zamkniętej. Anioły stróże z niebieskich wysokości, błogosławcie, przestań. Błogosławcie nasz dom mnóstwem miłości. Przestań się tak migać. Wyświecę też tutaj. Dobra, kochani, czyli jesteśmy w kolejnej części domu. Ten dom się nie kończy po prostu. Ma ukryte rzeczy, ma... Yy, kurde, inaczej. Gdybyśmy się bawili w tym domu w chowanego, to prawdopodobnie znajdowalibyśmy się po godzinach po prostu. Bo jest tyle skrytek. Uuu, tu jest jakiś X. A poczekajcie, a tu byłam. Tu w ścianie wzięłam i po wyjściu tu też wzięłam. Dobra, nie odznacza się to, co wzięłam, dlatego się zdziwiłam. Oczywiście nie byłam jeszcze w piwnicy w tym pomieszczeniu. Zostawiam sobie to, bo się trochę cykam. Ja się okropnie boję ciemności. Jak nagle światło gaśnie, to ja po prostu panikuję, płaczę, krzyczę i tak dalej, więc ciemność mnie przeraża. Dlatego się boję tam iść. No ale to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o komentarzach, lajkowaniu i zapraszam Was jak zawsze na Discorda, gdzie jestem najczęściej. I to by było na tyle. Dziękuję Wam, buziaki i do zobaczenia prawdopodobnie jutro. Trzymajcie się. Pa!